Dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie. No, długo waszych bitew nie było, co tu dużo mówić, yy, dlatego że w sumie no nie miałem za bardzo kiedy ich nagrać, yy, a było tych powtórek bardzo dużo, ale przyszła aktualizacja, a teraz niestety mam ich strasznie mało, yy, aczkolwiek wydaje mi się, że jeszcze do końca, aż będzie aktualizacja osiem kropka trzy, uda mi się te cztery bitwy zebrać. I proszę Państwa, dziś zaczynamy sobie powtórką od gracza Ziemniak Ety na Tigerze sto trzydzieści jeden. Jak widzimy, jest to bitwa na mapie Oaza. Proszę Państwa, strzelamy w K W jeden S, prawie go całego wystrzelaliśmy jak na razie, raz się tylko odbiliśmy i teraz jeszcze go nie trafiamy. Oj, już myślałem, że go dobijemy, aczkolwiek ten K W jeden S widać chyba nie ma tego topowego działa, nie jest groźny i proszę Państwa, do widzenia. Niestety jeden z naszych pojazdów, dokładnie V K, wyparował, ponieważ został zdetonowany mu magazyn amunicji. Teraz uwaga, pojawia się V K trzydzieści sześć zero jeden H, czołg, który teraz jest naprawdę metą na tych tierach. Proszę Państwa, i dobijamy, nie dobijamy go, a szkoda. I proszę Państwa, teraz, teraz, a odbił się, odbił się K W dwa. To był chyba K W dwa tam, ten, który w niego strzelił. Tak, w ogóle ten K W, gracz w K W dwa gra na sto siedem. Ja kiedyś, zresztą na podobnej mapie, na pustynnych piaskach, też na takiej pustynnej mapie, właśnie K W dwa na sto siedem zrobiłem Rosjeni. W ogóle, więc to jednak nie jest aż takie słabe działo na ten czołg. W każdym razie, proszę Państwa, ogólnie jeśli chodzi o samego Tigera sto trzydzieści jeden, to nie jest to maszyna jakaś specjalnie bardzo dobra. Mam ten czołg, no grałem nim w miarę sporo i to, co mogę powiedzieć, to jest zdecydowanie to, że w tej maszynie przede wszystkim nie można polegać na pancerzu, ponieważ pancerz w tej maszynie jest właśnie naprawdę słaby. Proszę bardzo, o nie, wjeżdża na sto Y, jakby w nas strzelił z tych swoich pocisków goldowych, które pięćset ileś zadają. Oj, to mógłby być mały problem. Ale proszę Państwa, teraz zostaje nam trzech sojuszników na trzech przeciwników. Tam M sześć zaraz zostanie zniszczony. A my celujemy w S T R V, a raczej tym działem. Raczej tym działem nie trafimy w S T R V A. Szczególnie jak on się tak wystawi i wykorzysta te minus piętnaście stopni opuszczania armaty. I proszę Państwa, pojawia się drugi przeciwnik V K. No i cóż, pojawił się i, i zniknął, bo, bo już go niestety nie ma, szkoda. Naprawdę mi szkoda tej V-ki. Aczkolwiek teraz uwaga, S T R V M czterdzieści dwa.
Jest na ogryzku, tak więc zaraz go prawdopodobnie wykończymy. Proszę bardzo, pojawia się S T R V. Nie wbijamy czwartego zniszczenia, bo niestety nie trafiamy. Patrzcie, ile ten gracz w ogóle ma amunicji. Ja tyle amunicji wożę tylko w, w V C, na której, V C dwadzieścia osiem, na której teraz mam stokowe działo, bo tam jest za darmo jakby amunicja. W każdym razie dobijamy tego S T R V, ale pojawia się M sześć i to w takim miejscu, gdzie możemy mieć na niego przestrzał, może nie jakiś najlepszy i raczej tym działem nie trafimy. Ale teraz właśnie, właśnie jak się ustawił bokiem tej wieży, to już mamy dużo większe szanse i proszę bardzo, wchodzi raz za dwa, już dwa tysiące trzysta uszkodzeń ponad. Mamy cztery fragi. Tak więc jeśli wbijemy jeszcze piątego fraga, to możliwe, że może być M K. Raczej powinna być, zdecydowanie. Uwaga. Pyk. Niestety nie trafiamy. Ale zobaczcie, że to jest czołg ciężki, a my straciliśmy tyle H P, a mamy tylko sto sześćdziesiąt zablokowanych uszkodzeń. Dokładnie pokazuje, jaki jest styl gry tym Tigerem sto trzydzieści jeden. Ten czołg jest tak naprawdę pojazdem takim, no, że niby jedziesz na tą pierwszą linię, ale, ale tylko wspierasz swoich sojuszników, którzy tam główny damage zbierają i proszę Państwa, yy, ładnie wyjeżdżamy tego M sześć, kończymy go, yy, pięć fragów, no powinna być zdecydowanie M K i uwaga, uwaga, M-ki nie ma. Dokładnie, proszę Państwa, dwa i pół tysiąca uszkodzeń, pięć yy, fragów, yy, no ale to pewnie dlatego, że losowanie na piątki, no niestety, proszę Państwa, też wykryliśmy tylko jedne, jeden pojazd przeciwnika, tylko sto sześćdziesiąt uszkodzeń zablokowaliśmy. Tutaj, proszę bardzo, uszkodzeń przy asyście też nie było dużo. Też, no wiadomo, nie pomogliśmy w zniszczeniu wielu czołgów, ponieważ większość samemu zniszczyliśmy. No i dobra, lecimy do następnej powtórki. Moi drodzy, druga powtórka na dziś jest od gracza Grzesiek sześć cztery osiem na P Z cztery Gargugyle. I ja o tym czołgu już kiedyś mówiłem, co o nim sądzę, że jednak mimo wszystko, ile na takim Nightmarze to działo naprawdę y, takie również, y, że tak powiem, podobnego zamysłu, y, no się sprawdza, o tyle już na tym P Z cztery no, no nie jest to może najlepszy pomysł, ponieważ no niestety to działo y, potrafi naprawdę dużo nie trafiać, a w medzie jest przede wszystkim potrzebne działo celne. Aczkolwiek na samym początku bitwy ładny strzał w bok Matildy Black Prince. Teraz walniemy jej w przód wieży.
Pyk z golda i niestety nie weszło. No ale te hity potrafią być takie kapryśne. Teraz, uwaga, Crusader. Crusader, proszę Państwa, dobijemy go. Do, nie, nie dobijemy go, nie polosowało nam. Aczkolwiek e, taran e, wykańcza Crusadera. Pojawia się niesamowity dla nas cel, mianowicie Alecto. Jak tylko jeszcze raz wyjedzie, to może mieć ten Tedek problem. W ogóle to był mój pierwszy czołg czwartego tieru w grze, z tego co pamiętam, ale to było dawno. Pierwszy dzień jak zacząłem grać, go wbiłem. Coś niesamowitego, proszę Państwa, jak to było niesamowicie dawno temu. Jest Alecto, jest Alecto! Ho, ho. Za czterysta dwadzieścia osiem. No i naprawdę, jakby to, to działo było na czwartym tierze, przynajmniej zadające tyle uszkodzeń, może nawet ładujące nieco dłużej, to naprawdę to działo robiłoby niewiarygodną robotę. Coś jak działo z K W dwa. Oj, teraz nam nie polosowało z tego H E K, ale patrzcie, jaki pożar, nie no, po prostu piękne. Uwaga, teraz dobijamy Lago. Dobijemy go, dobijemy go, dobijemy go, ładnie. E, mamy już trzeciego fraga. E, jest e, bardzo niefajna w sumie sytuacja, ponieważ teraz tego gargoyla musimy skończyć. Nie Haek, Haek jest ryzykowny mimo wszystko w takich sytuacjach. E, ale go dobijamy bardzo fajnie. Mamy medal specjalisty. Oj, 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 oj. Dobrze, że się nie zablokowaliśmy, bo to było niesamowicie ryzykowne. Proszę Państwa, gracz Snacks Dzik dwa tysiące siedemnaście zostaje przez nas zniszczony, wbijemy piątego fraga i tylko nasz stary znajomy Matilda Black Prince został na e, nas P Z cztery Gargoyle oraz P Z cztery G, czyli no właściwie P Z cztery Gargoyle tylko z e, normalnym, że tak powiem, działem. No i proszę Państwa, kończymy bardzo ładnie tą Matildę Black Prince, dwa tysiące trzysta uszkodzeń, naprawdę ładnie. No teraz to już naprawdę powinna być zdecydowanie M K i proszę Państwa, M K jak najbardziej jest. Mamy tutaj mm, naprawdę również spory zarobek kredytów, nawet jak na te tiery. Mamy medal rozpruwacza cztery aż pojazdy, to jest naprawdę trudne taki medal zdobyć. Patrzcie, patrzcie, ile zrobiła nasza drużyna, a ile zrobiliśmy my, to jest niesamowite. Następna powtórka jest od gracza Cooler jeden dwa trzy na czołgu K W jeden S. E, proszę Państwa, powtórka e, właśnie bitwy z losowaniem na tiery piąte. No i na samym początku ładny strzał zadajemy e, prosto w naszego przeciwnika w T trzydzieści cztery. Niestety też bardzo mocno dostajemy. Oj, teraz jeszcze od Susto Y. Niestety e, bardzo mocno nasz czołg to na pewno odczuł, ponieważ dostaliśmy za czterysta osiemdziesiąt punktów życia. I proszę Państwa, teraz K W jeden S, który gra z nami w Plutonie, nie ma tego działa najlepszego sto dwadzieścia dwa milimetry, tak więc może być mały problem tutaj ze skutecznością u naszego plutonowego, aczkolwiek wyjeżdża nas głupio Crusader, kończymy go i teraz no, no nie, nie wyjedziemy tędy, bo jednak mimo wszystko ten gracz na pewno pamięta, że jest tam mimo wszystko ten Su sto Y, a teraz fatalny, fatalny strzał. No niestety tutaj teraz to działo będzie się długo ładować. Szkoda, szkoda, bo była naprawdę genialna sytuacja, żeby tego P czterdzieści trzy bisa tutaj capnąć za czterysta H P. Pojawia się pudel i w pudla już bardzo fajnie trafiamy za aż czterysta czterdzieści. Ale uwaga, pojawia się bardzo groźny przeciwnik V K oraz no w sumie równie groźny T trzydzieści cztery, chociaż teraz już jest on na ogryzku, tak więc nie, nie zrobi nam za dużo, ale dlatego jest równie groźny, bo jest w bardzo dobrej pozycji, ale teraz nie schował się na czas i dostaje od nas swój ostatni strzał w tej bitwie. No i po prostu był, ale już go nie ma, proszę Państwa. Dalej jest ta bardzo groźna V K. Tutaj tak naprawdę wszyscy są dla nas groźni w tej sytuacji, szczególnie właśnie V K oraz P czterdzieści trzy bis, które to są najbliżej. Oj, teraz P czterdzieści trzy bis jest mega groźny. Tak samo jak tamten T trzydzieści cztery również jest groźny, ponieważ wybrał sobie tak fajną pozycję nawet jak ten T trzydzieści cztery, chociaż zobaczymy, bo teraz przejechał. Już nie będzie z, z tamtego miasta nas ostrzeliwywał, tylko spróbuję właśnie tam z pomiędzy tych domków w innej części tego miasta. Ale proszę Państwa, uwaga, ponieważ pojawia się K W jeden S. Pojawia się K W jeden S, nie ma tego bisa. Oj, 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 fatalnie nie trafiamy. A bis się pojawia. Bis się pojawia i to w takiej pozycji, że za bardzo się wychylić nie możemy. Aczkolwiek K W jeden S również jakiś stokowy. I schowa się. Nie, nie schował się do końca. Ale bez sensu by było tam strzelać, ponieważ no właśnie odbijamy się od tego, od skantowanego tyłu tego K W jeden S. No szkoda, że nie trafiliśmy. To drugi taki strzał, gdzie fatalnie spudłowaliśmy. E, aczkolwiek, no, no cóż, takie są uroki działa sto dwadzieścia dwa milimetry na szóstym tierze, który ładuje szesnaście sekund. E, proszę Państwa, widzimy S U sto Y. I tenże właśnie S U sto Y jedzie na naszego plutonowego w K W jeden S. I piękny strzał za trzysta dziewięćdziesiąt cztery H P. No i tutaj, proszę bardzo, jest na hita dla tego K W jeden S. Oj, no niestety, mimo że S U sto Y się odbił od naszego plutonowego, to niestety dobija go właśnie bis. Aczkolwiek my tutaj, proszę bardzo, możemy zrobić jak najbardziej teraz medal Kołobanowa, ponieważ raz zniszczyliśmy tego S U sto Y, dwa możemy zniszczyć tego K W jeden S, który tu pewnie gdzieś, gdzieś się chowa.
I trzy możemy zniszczyć tego bisa. Aczkolwiek ten bis ma tutaj bardzo dużą przewagę H P. I może być mały problem. Ja bym raczej wolał czekać na tego K W jeden S, jak on gdzieś tutaj przyjedzie z boku, z tyłu. W każdym razie o gdzieś tutaj, y, ogólnie z tej strony. Y, też zasługuje na uwagę fakt, no że właśnie mamy tak nie za dużo amunicji, y, ale wyjeżdża K W jeden S. Y, powinniśmy przycelować, żeby już mieć pewność. No i mamy pewność, strzelamy, proszę bardzo. Y, mamy trzy pociski, zwykłe pięć goldowych oraz sześć odłamkowo burzących. No więc na spokojnie powinno nam wystarczyć, y, na tego bisa, ponieważ dwie pestki zwykłe nam na spokojnie wystarczą. Ale uwaga, uwaga, bo gdzieś tu jest ten bis. Albo tam właśnie z przodu, gdzie patrzy ten gracz. Albo tu gdzieś z boku, tam gdzie wyjechał ten K W jeden S. Tak więc uwaga, bo on może być teraz absolutnie wszędzie. Jest to bardzo niekomfortowa sytuacja dla nas, ponieważ go nie widzimy, on nas widzi. No i tutaj jest zdecydowanie mały problem. Ten P czterdzieści trzy bis może mieć medal Radleya Waltersa. My również możemy mieć ten medal. On już ma cztery fragi, my też mamy cztery fragi. Teraz się ustawiamy. Tylko że on może być absolutnie wszędzie. Tutaj widzicie, dwa strzały dostaliśmy w jarzmo na samym początku bitwy. To tylko pokazuje, no niestety, jaki jest pancerz tego czołgu. Teraz uwaga, bo on tu może być absolutnie wszędzie. On tu może być absolutnie wszędzie. Tak naprawdę jeśli go zdejmiemy, to będziemy mieli prawie trzy tysiące uszkodzeń. I co się okazuje, proszę państwa? Stał się A F K. Stał się A F K, coś niesamowitego. Dosłownie w kilka sekund przed końcem bitwy go dobijemy. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I proszę państwa, dobijamy go pięć sekund przed końcem bitwy. Jakbyśmy nie trafili albo się odbili, to byłby po prostu dramat, ponieważ byłby remis. Naprawdę ciekawie by się to wszystko skończyło, aczkolwiek no również naprawdę emocjonująca bitwa, pięć fragów, dwa siedemset uszkodzeń, medal Kołobanowa, medal Radleya Waltersa, yy, proszę bardzo, również wiadomo, specjalista też za zniszczenie przynajmniej czterech pojazdów, duży kaliber, no i nie wiadomo w sumie dlaczego nie ma M K. No patrzcie, ile nasza drużyna zrobiła, tylko my oraz jak Panzer cztery zrobiliśmy cokolwiek.
A reszta drużyny, no, no tak nie za bardzo. Już nawet e, drużyna przeciwna nieco lepiej, oczywiście oprócz tych trzech osób. No a ostatnia powtórka na dziś jest od podstępnego kradzieja na czołgu dosyć, no w sumie ostatnio nie aż tak mało popularnym, ale ogólnie bardzo rzadko spotykanym w bitwach, szczególnie na randomku, e, mianowicie na T dwadzieścia osiem Defenderze na czołgu e, bardzo, bardzo specyficznym, o bardzo dziwnych parametrach, o wielu skrajnościach właściwie, e, na przykład jeśli chodzi o pancerz z boku, ponieważ no, przy bardzo słabym pancerzu z boku mamy na przykład bardzo dobry pancerz z przodu i inne rzeczy. I proszę Państwa, na mapie Perła Dynastii rozgrywana bitewka i na samym początku bardzo mocno obijamy pewnego T czterdzieści dziewięć, pewnego nierozsądnego, dodajmy T czterdzieści dziewięć, który sobie jeździ. Oj, ale tutaj przestrzał jest naprawdę dobry. Dostaliśmy jeden strzał od A M X-a Defendera chyba to było. Mi się wydaje. I uwaga, właśnie jest ten Defender. Teraz haeczki, oj haeczki ładujemy. Spokojnie i na dwa haeczki, i na dwa apeczki będzie mógł zejść ten A M X. I proszę Państwa, Emil raz. Oj, mamy go na hita, mamy go na jednego nieprzebitego właściwie hita z haeczków za niepełny damage. Aczkolwiek, no niszczymy go normalnie tutaj z H E, no, przepraszam, za P. I uwaga, teraz jest ciekawa sytuacja, ponieważ walimy w tył Emila. Ale jest tam też I S osiem, również czołg dosyć groźny w tej sytuacji, ponieważ mógłby nam wyjechać i romnąć za czterysta dwadzieścia. Tego byśmy nie chcieli. No i niestety tutaj musimy zadawać pocisk przeciwpancerny, no i go już mniej widowiskowo dokończyć tego Emila. No szkoda Emila na pewno, ale jeszcze bardziej szkoda haeczków, które mogłyby się na pewno przydać. U, właśnie haeczki, haeczki, moi drodzy, jak tutaj dużo haeczków mo-, yy, wykorzystujemy w tej bitwie. Teraz uwaga, dwanaście, jedenaście sekund do końca przeładowania. Proszę Państwa, no krótka bitwa, aczkolwiek tutaj naprawdę mega, mega dużo robimy. Widać tutaj pracę podczas przeładowywania magazynka, jak bardzo tutaj właśnie aktywny jest gracz w T dwadzieścia osiem Defenderze. I proszę Państwa, jeszcze jeden strzał, no niestety nie udało nam się go dobić, yy, aczkolwiek proszę Państwa, Trzy fragi, cztery tysiące uszkodzeń i to w naprawdę niesamowicie krótkim czasie. E, ponieważ, proszę Państwa, tutaj taki trochę lag. E, bitwa trwała niecałe trzy minuty, a my zrobiliśmy cztery tysiące uszkodzeń w trakcie trwania tej bitwy. To jest po prostu niesamowite, co tu się stało. Nawet <laughs> mamy medal kamikadze. No w każdym razie, jeśli odcinek Wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, też koniecznie przesyłajcie swoje powtórki do tej serii, ponieważ trochę mi jest jednak potrzebnych, bo trzeba trochę odcinków waszych bitew na zapas ponagrywać. No i do widzenia.